Cześć, witajcie na kanale Herby, Flagi, Logotypy. Ja nazywam się Maciek Matwiej. W dzisiejszym odcinku opowiem o historii oraz ewolucji logotypu glenfiddich, czyli jednej z najbardziej popularnych szkockich marek whisky. Startujemy! Glenfiddich, marka szkockiej single malt whisky ze Speyside, produkowana przez William Grant and Sons w destylarni glenfiddich w miejscowości Dufftown. Nazwa glenfiddich pochodzi od szkockiego gaelickiego i oznacza Dolinę Jelenia. Tym samym nazwa znajduje odzwierciedlenie w logotypie firmy. Cztery informacje podkreślające rolę marki w świecie whisky. Glenfiddich to jedna z najlepiej sprzedających się na świecie whisky. Zdecydowany lider w kanale Single Malt z około dwudziestoprocentowym udziałem rynku globalnego. To pierwsza zarazem destylarnia, która otworzyła się dla zwiedzających, a stało się to za sprawą Visitor Center, które właśnie William Grant otworzył w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku w destylarni Dufftown. Na koniec whisky glenfiddich jest obecnie w bez mała dwustu krajach świata. Logo glenfiddich składa się z dwóch składowych. Z części graficznej, czyli z głowy jelenia oraz ze znaku słownego. Symbolika jednej z najbardziej popularnych whisky jest następująca. Z tego, co komunikuje nam William Grant, szanowni Państwo, jeleń ma symbolizować męskość, siłę i pewność siebie. Znak ten pojawił się po raz pierwszy na butelkach glenfiddich w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym i pozostał niezmieniony aż do przeprojektowania w roku dwa tysiące siódmym. W roku dwa tysiące czternastym nabrał on nowoczesnego, e, nowoczesnego wyrazu po kolejnym liftingu. No właśnie, przejdźmy do omówienia logotypu tego historycznego sprzed roku dwa tysiące siódmego, ale również tego ostatniego zaprojektowanego czy odświeżonego w ro-, w roku dwa tysiące czternastym. Państwo pozwolicie, ja będę sięgał na wzrokiem na ekran mojego monitora. Przedstawiam Państwu trzy znaki graficzne. Ten sprzed dwa tysiące siódmego roku, który pojawił się, to co powiedziałem wcześniej, w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym i widzimy tutaj znak słowny glenfiddich czarny z pod, złotym podcieniem i oczywiście tego charakterystycznego jelenia, głowę jelenia z datą tysiąc osiemset osiemdziesiąty siódmy, z datą nawiązującą oczywiście do powstania destylarni w Dufftown. To wszystko uświetnione, e, napisem Single Malt Scotch Whisky i ten znak w takiej formie na butelkach przetrwa do roku dwa tysiące siódmego, kiedy to zostaje odświeżony, odnowiony, e, i, i widzimy tutaj już znak słowny czarny, bez podcienia, bardziej wyrazi-, wyrazisty, lepiej kontrastujący, ze złotym jeleniem, szanowni Państwo, również zwracającym się, powiedzielibyśmy, w lewą stronę, patrząc od, e, strony heraldycznej oczywiście w prawą stronę.
I również znak słowny ze złotym podpisem Single Malt Scotch Whisky. Ten znak przetrwa na butelkach w komunikacji korporacyjnej przez siedem lat, czyli do dwa tysiące czternastego roku, kiedy to zostaje uproszczony i widzimy, że w znaku pozbyto się tego podpisu Single Malt Scotch Whisky. Widzimy tylko i wyłącznie czarny, wyrazisty napis GLENFIDDICH, tą czcionką właśnie taką stylizowaną, czcionką nawiązującą do, do tych historycznych wydań. Jeleń w swoim wyrazie zostaje uproszczony i nabiera bardziej miedzianego, bardziej brązowego koloru, bardziej takiej miedzianej właśnie barwy i ten znak na butelkach pojawia się od dwa tysiące czternastego roku. Na zakończenie dzisiejszego odcinka chciałbym Państwu przedstawić kilka slajdów z oficjalnych nośników marketingowych destylarni GLENFIDDICH z Dufftown. Szanowni Państwo, będą to etykiety, które towarzyszyły przez dzieje destylarni butelkom właśnie tej bardzo popularnej whisky. Pierwsza z tysiąc dziewięćset dziewiątego roku, widzimy tutaj butelkę z napisem GLENFIDDICH Pure Malt, ale ten napis absolutnie nie można jeszcze nazwać logotypem. On się nie wyodrębnia na tej etykiecie, jest po prostu informacja o destylarni, która wyprodukowała tę whisky. Kolejne dwie buteleczki pochodzą już z lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych. I widzimy, że tu również ten napis GLENFIDDICH, odwołujący się oczywiście do destylarni, nie jest w jakiś specjalny sposób wyodrębniony. No w tej butelce z roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego jest chociaż zaznaczony kolorem czerwonym na białej etykiecie, więc wyróżnia się zdecydowanie. Ale proszę zwrócić uwagę, że po pierwsze nie ma nigdzie informacji single malt, czyli ta whisky jest sprzedawana w innym charakterze. Są to najczęściej pure malty, czyli blendy z maltów. Single malt pojawi się w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym, ale zaraz do tego dojdziemy, bo tutaj mamy etykietę z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego. Pojawia się już tutaj po raz pierwszy jeleń. Złoty napis z białym podcieniem GLENFIDDICH. Po raz pierwszy możemy powiedzieć, że jest to już takie logo, które, które będziemy znać z tych późniejszych i obecnych wydań i oczywiście Pure Malt pod nazwą słowną. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty rok, również Pure Malt, GLENFIDDICH i już zdecydowanie bardziej kontrastujący ten jeleń. O, i tu właśnie widzimy po raz pierwszy na butelce nazwę Single Malt, chociaż pod spodem pod GLENFIDDICH jest Pure Malt, więc ta niespójność komunikacyjna jeszcze w latach osiemdziesiątych faktycznie była na butelkach.
Szanowni Państwo, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty rok, etykieta, która, która pokoleniu mojemu będzie się kojarzyła oczywiście z, z siecią sklepów Pewex, bo Glenfiddich był dostępny właśnie z taką etykietą na półkach tego prestiżowego, tej, tej prestiżowej sieci. Widzimy tutaj na czarnej etykiecie biały napis i oczywiście tego jelenia. Single Malt Special Reserve, wydanie z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Rok dwutysięczny i tutaj już widzimy tę bardzo, bardzo popularną etykietę, Szanowni Państwo, już z napisem Single Malt Scotch Whisky Glenfiddich i złoty jeleń na zielonym tle, etykieta stylizowana, zielona butelka, trójkątna, charakterystyczna butelka dla rodziny William Grants. dwa tysiące czternasty, tutaj już widzimy tę etykietę po liftingu. Szanowni Państwo, Glenfiddich Scotch, Single Malt Scotch Whisky i ten charakterystyczny złoty jeleń. dwa tysiące dziewiętnasty rok to jest wydanie, które chciałbym Państwu również pokazać, bo mam w swoich zbiorach. To jest właśnie ta, ta etykieta biała na ciemny, ciemnozielonym British Racing Green, tak moglibyśmy powiedzieć, taki kolor, złoty jeleń, Szanowni Państwo, złoty podpis Single Malt Scotch Whisky, edycja dwunastoletnia. I na koniec ta sama wersja tej whisky, ale tu już jest wersja z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Widzicie Państwo tutaj wersję dwunastoletnią, zielony napis Glenfiddich, złote napisy na białej etykiecie Single Malt Scotch Whisky i oczywiście na zielonej butelce złoty, charakterystyczny jeleń. Ja jeszcze Państwu tutaj pokażę w wersji osiemnastoletniej. Widzimy spójność komunikacyjną, bo te butelki są do siebie bardzo podobne. Bardzo elegancka butelka, charakterystyczna w trójkąt. To będzie cechować wszystkie butelki Glenfiddich i Williama Grantsa, Szanowni Państwo. Na kolejnym slajdzie właśnie trzy, trzy butelki z rocznikiem dwanaście, czternaście i piętnaście pokazującą, pokazujące tę właśnie spójność komunikacyjną. Wszystkie dobrze zaprojektowane, różniące się oczywiście kolorem, ale charakterystyczny jeleń w uproszczonej wersji w złotym kolorze w górnej części butelki. To tyle, Szanowni Państwo, w dzisiejszym odcinku. Serdecznie zapraszam do moich wcześniejszych publikacji. Przypomnę, że na kanale Herby, Flagi, Logotypy omówiłem już logotyp jednej z najbardziej popularnych destylarni szkockich, czyli Bunnahabhain. Znajdziecie Państwo również na moim kanale dużo treści heraldycznych, dużo treści weksylologicznych. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!